Sobie to Jonek, jestem prowadzącym kanału TheTechman, i dzisiaj podpowiemy sobie na pytania z Q and A, które zadaliście. Więc zaczynamy. Pierwsze pytanie jest takie, czy mam w planach kupienie komputera z X P-kiem może? Mam takowy i nie planuję kupić kolejnego. Tutaj się pokażę na ekranie właśnie ten komputer, jaki mam. Dobra, tutaj pytanie takie przyszłościowe, gdzie widzę siebie w przyszłości. Powiem tak. Widzę siebie jako informatyka albo programistę. Inaczej nie mogę odpowiedzieć. Dobrze, mamy dwa pytania od Kosmotousa dwa tysiące i pierwsze pytanie, czy używam Linuxa na głównym komputerze? Odpowiedź jest nie. Nie używam Linuxa na głównym komputerze z powodu, że po prostu używam programów, których bym nie uruchomił pod Linuxem, na przykład Adobe Audition. Pod Wine'em w ogóle by to nie zadziałało. Tak samo na przykład z Photoshopem. Bym tego po prostu nie uruchomił na Linuxie i po prostu używam Windowsa. No i ostatnia rzecz, granie. I na Windowsie po prostu się o wiele lepiej gra niż na Linuxie, bo trzeba dwadzieścia fixów, aby odpalić taką grę, zainstalować na Linuxie. Więc odpowiedź już jest nie, nie używam Linuxa na co dzień. Drugie pytanie Kosmotousa to kiedy odcinki z Mario? I odpowiedź yy, jest prosta. Kiedyś robiłem, ale nie planuję powrotu tej serii. Czasem robię live'y z gier, ale grafiki Polaris sobie doskonale radzą z renderowaniem wideo, więc zrezygnowałem z tego. Czwarte pytanie jest od Fryna i on się pyta, czy warto zrobić dual pod Windows dziesięć i Linux Ubuntu dwadzieścia zero cztery. Zależy po prostu do czego tych systemów operacyjnych używasz, bo nikt w zasadzie nie wie. Ale niektóre programy są na Windowsa dziesięć, niektóre są na Ubuntu dwadzieścia zero cztery. Po prostu musisz wiedzieć, do czego chcesz używać tych programów, no i zdecydować sam. Na niektórych użytkowników będzie Windows lepszy, na niektórych Linux. I też wszystko zależy od sprzętu, jaki masz. Bo niektórzy po prostu mają y, trochę lepszy sprzęt, trochę słabszy sprzęt. Więc to trzeba też brać pod uwagę, jak będzie ci to po prostu działało. Kolejna osoba pyta się, czy będzie coś nowego na kanale. Będzie! W wakacje będą urbeksy różnych miejscówek, więc naprawdę.
Piąte pytanie jest, czy są sprzęty, co chciałbyś przetestować? Są takoweż i bym chciał w pierwszej kolejności przetestować iOS-a, czyli po prostu kupić iPhone'a S E dwa te wakacje i przetestować, jak to działa. Ja miałem kiedyś MacBooka Pro dwa tysiące trzynaście Retina trzynastocalowy i bardzo mi się dobrze pracowało na systemie macOS. I powiem, M-, MacBooki mają jedne z najlepszych touchpadów. Naprawdę. Pod Windowsem takich nie znajdziecie, więc, y, po dobrym kontakcie po prostu z urządzeniami tej marki chcę spróbować po prostu z iPhone'em popracować i zobaczyć, jak będzie się mi pracowało, bo Android mnie doprowadza do czerwonej gorączki przez swoje problemy. Siódme pytanie to, czy mam ambicje do większych ilości subów. Staram się walczyć o subskrypcje, żeby mieć ich dosłownie więcej, bo wiadomo, co YouTube sobie z moim starym kanałem i nie trzeba nawet dziękować. Ale dziękuję YouTube, że zbanowaliście mnie i nawet nie postanowiliście odbanować. Bardzo was lubię. Naprawdę. Nie blokujcie mi kanału, proszę. Czy będą jakieś poradniki? Nie wiem, choć się domyślam, ale możecie, jak potrzebujecie jakiegoś poradnika, żebym zrobił, to możecie po prostu napisać w propozycjach na Discordzie. Pojawi się po Q and A nowy kanał propozycje, tam możecie dawać propozycje na poradniki. I oczywiście zapraszam z tego względu na mojego Discorda. Ponownie został otworzony po ataku niestety. Był atak na stary serwer, ale zapraszam ponownie, został otworzony. No i mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawili. Jaki wolisz system? Y, Windows, Linux czy macOS? Systemów, jakie lubię, jest to Windows i w serduszku jest macOS, bo tak jak mówiłem wcześniej, miałem MacBooka Pro dwa tysiące trzynaście Retina trzynastocalowa i bardzo mi się dobrze pracowało z tym systemem. Robiłem to albo do Windowsa, jak chciałem coś pograć, ale dobrze się pracowało mi z tym systemem. A Windows nie jest taki zły, ale czasem potrafi się wysypać, a Linux no czasem potrafi się popsuć sam z siebie, ale też jest dobrym systemem, jeśli wiadomo, co się robi. Ja, ja najbardziej polubiłem z Linuxów Debiana i to jest, powiem, jedyny Linux, który po prostu chcę używać i Pewnie gdzieś tam jeszcze go zobaczycie na kanale. Czemu nazywa się TheTechMan pięć dwa siedem zero? Nazwa wpadła mi po prostu z głowy, patrząc na ten syf, co mam. Dosłownie, gdzie nie patrzeć, płyta główna, czy coś innego. Albo każde urządzenie prawie zostało dosłownie zdemontowane, licząc nawet mojego... Ostatnio demontowałem mojego Xbox One S, żeby go przeczyścić, bo był po okresie kwarantanny, aby zmienić pastę termoprzewodzącą. No i też go demontowałem, więc dlatego taki nazwa kanału, bo lubię ryzykować po prostu wszystko. Dosłownie wszystko. Co robisz w wolnym czasie? No zależy. Czasem sobie pogram, czasem wyjdę na miasto z koleżkami, ale no. Zależy od dnia i pogody. Na przykład dzisiaj siedzę w domu w wolnym czasie, no bo pada deszcz i no wiadomo, chyba bym nie wyszedł w taką pogodę z kimś. Ta pogoda jest dziwna. Ranking najlepszych komputerów, jakie ty testowałeś. No to po kolei. Najpierw bym usadził Ryzena, dosłownie zmiótł moją starą Retinkę. Właśnie tego MacBooka Pro trzynaście dwa tysiące trzynaście, dosłownie zmiótł, jeśli chodzi o, o performance. I właśnie na drugim miejscu to MacBook Pro dwa tysiące trzynaście, trzynastocalowy. A jeśli chodzi o ostatnie miejsce, to ulubiony procesor z masla, czyli E osiemset czterysta. No, więc tak. A jeśli chodzi o y, innych komputery, to na razie nie testowałem niektórych. Może, nie wiem, będzie kiedyś test jakiegoś komputera, jak, jakimś koledzy po prostu będzie chciał mi się użyczyć go. Ale zobaczymy. Kolejne pytanie, jakie programy polecasz na osób, co chcą prowadzić działalność na E T? Yy, tutaj yy, pewnie chodzi autorowi, co chcą zacząć program na E T. Na pewno jakieś darmowe typu Kdenlive czy inne, bo najpierw się zaczyna od darmowych programów, a potem po prostu idzie w górę, w górę, w górę. Więc najpierw polecam Kdenlive zacząć, albo jeśli macie komputer z Ryzenem, to nawet DaVinci Resolve jest za darmo, więc możecie sobie go spokojnie użyć. Tylko jak zaczynacie dopiero i nie rozumiecie po prostu profilu kolorów czy coś takiego, to polecam po prostu zacząć y, z Kdenlive, czyli z takim najbardziej podstawowym edytorem.
W jakie games lubisz grać? Czyli po prostu gry. Zależy od dnia i pogody, ale ostatnio lubię grać w Rocket League i po prostu lubię grać w Rocket League ostatnio bardzo i czasem gram w G T A pięć. Zależy od dnia i pogody, w jaką grę lubię grać. I czasem po prostu, po prostu nie gram. I tyle. Pytanie siedemnaste. Czy pomagam innym y, w kwestiach informatycznych? Tak, pomagam. Mojemu przyjacielowi pomagam nieraz z Acerem, z H P-kiem, bo mam laptopy, ale i po prostu pomagam ludziom i czegoś przynajmniej ich uczę. Więc no, czasem mi się niektórzy odpłacają, dobrze lub źle, ale zawsze warto komuś pomóc. Pytanie dziewiętnaste. Czy są jakieś miejsca, które byś chciał pojechać i zwiedzić, a którego już nie ma? Milion razy mówiłem o tym miejscu. I wiadomo, co się stało z pewnym miejscem w kwietniu. Jak już wam się z, yy, jeszcze nikomu się nie nasuwa to miejsce, to powiem krótko. Czarnobyl. Większość po prostu pięknych budynków z rysunkami yy, Czeburaszka po prostu spłonęła w pożarze. I tam praktycznie już nie ma niczego do zwiedzania. I to jest przykre. To jest przykre, że nie ma już tam praktycznie niczego do zwiedzania. A realność po prostu. Realność, ktoś kupi, po prostu podpalił las i już tego miejsca nie ma i już nie, nie, po prostu nie ma już coś tam zwiedzać. To miejsce już jest historią i zostanie w naszych pamięciach i w naszych sercach. Jakby i po prostu nie ma tam już nic. Dosłownie te ładniejsze budynki po prostu spłonęły i nie ma już tam co praktycznie zwiedzać, bo większość budynków, tak jak mówiłem, spłonęło. Niestety, ale tak się stało. No i nie ma już po prostu tego miejsca i już ee, go nigdy nie zwiedzę, niestety. Co bardzo mnie do tej pory smuci. Więc dlatego lepiej zostawmy to już miejsce i nie mówmy o nim. Pytanie już dziewiętnaste. Jakie poprawki mógłbyś wprowadzić, jeśli mógłbyś w Windowsie dziesięć? Ja po pierwsze bym zmienił te chromatyczne ikonki, bo one obrzydliwie wyglądają, jeszcze na tym białym tle to jeszcze to bardziej obrzydliwie wygląda. Jak? I po prostu bym zrobił Windows Full Moments for Legacy P Cs dwa. Czyli po prostu zrobił y, taki Windows siedem, ale po prostu oparty na Windowsie dziesięć, żeby na starszych komputerów, które nie mają tyle, ob-, tyle mocy obliczeniowej co nowsze.
I żeby był klasyczny menu start, klasyczny panel sterowania i żeby wszystko było praktycznie klasyczne. Dla firm, które po prostu mają stare komputery, a nie instalować Candy Crush Saga, która po prostu zamula te komputery jeszcze bardziej, więc to jest głupie. Akurat ten. I też bym wywalił bloatware, jak już mówimy o Candy Crush Saga i tych pierdołach. Kolejne pytanie, czy będzie więcej Q and A? Odpowiedź jest tak, nawet powstał do tego specjalny kanał na moim serwerze Discord. Więc zapraszam, link do Discorda będzie w opisie. Chciałbyś zarabiać na YouTube? No fajnie by było, bo na przykład dzięki reklamom bym mógł mieć więcej sprzętu do zabawy właśnie na tym kanale, ale nie musi być to zarabianie, mogę po prostu zawsze iść do pracy i zarobić sobie. Więc ten kanał jest po prostu just for fun. Może kiedyś będą yy, giveawaye też na tym kanale, ale czy bym chciał zarabiać? Bym chciał, ale wiem, że nigdy to chyba jakby tak nie nastanie. Dobrze, pytanie od T M jeden. Pierwsze pytanie, jaki ma pan telewizor Philips trzydziestocalowy z dwa tysiące jedenastego roku, czy tam dwunastego. Jaki ma pan dostawcę telewizji? Nie oglądam telewizji, wiadomo czemu. Telewizja jest pisowska, a z PiSem nie chcę nic mieć do czynienia. Jak ja widzę u kogoś, yy, jak lecą wiadomości pisowskie, mam ochotę mu rozwalić telewizor, więc nie mam dostawcy telewizora. Służy po prostu mi telewizor, aby grać na konsoli Xbox One S. Jaki ma pan komputer? Komputer to składak z procesorem Ryzen pięć dwa tysiące sześćset, z ramem H P X Fury osiem gigabajtów dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców. Wszystko jest osadzone w płycie głównej ASRock P czterysta pięćdziesiąt Pro cztery. Karta graficzna to Radeon R X pięćset siedemdziesiąt cztery gigowa. System jest zainstalowany na nośniku S S D i na dane mam jeszcze H D D K. Mam dwa H D D jeden terabajt i drugi pięćset gigabajtów i też dwa S S D dwieście czterdzieści gigabajtów. Jeden na system, jeden na V M-ki. Jaki ma pan dostawcę internetu? Dostawca internetu jest lokalny z miasta. Jaki ma pan telefon? Obecnie mm, telefon, który posiadam, to Motorola Moto E pięć Play. W wakacje ten telefon zamienię na iPhone S E dwa.
Jakiego ma pan dostawcę telefonii? Telefon mam yy, w sieci Orange. Czy mam swoje ulubione lata w technologii? Mam. To są lata dziewięćdziesiąte i początki lat dwutysięcznych. Pierwsze, jaki będziesz miał teraz komputer? Teraz będę miał nadal Fujitsu Siemens, bo nie udało mi się go sprzedać. Yy, ogólnie drugie pytanie jest, jak wgrać yy, więcej wsparcia z Windowsa do Windowsa siedem z Windowsa dziesięć Enterprise L T S C? Nie da się tego zrobić, bo to są dwa różne systemy i inne kernele. Jakie system Windows lubię najbardziej? Zaczynając od Windowsa dziewięćdziesiąt S E, po Windowsa dwa tysiące, X P K trochę mniej i y, jeden system jest w moim serduszku, czyli Windows siedem. Windows osiem też jest w moim serduszku, też bardzo dobrze wspominam tablet z Windowsem osiem. To był tablet Like Ultimate siedem i Win i bardzo mi dobrze się działało na nim i tam był Windows osiem jeden Pro. Jak myślisz, co lepsze, legendarny Q sześćset sześćdziesiąt czy najlepszy na świecie E osiem czterysta? Pod względem memowym to oczywiście E osiem czterysta, ale pod względem y, y, procesorowym to no Q sześćset sześćdziesiąt ma cztery cenie, więc jest lepszy do codziennych zadań. Jaką partię polityczną popierasz? Po ostatnich wydarzeniach na razie żadną. Wiadomo, jakie ostatnie wydarzenia chodzi mi. Plasma czy L C D? Jedno i drugie. Kiedy planujesz upgrade komputera? Planuję upgrade komputera w te wakacje, ponieważ mam za mało ramu i trochę już zaczyna mi brakować miejsca na dysku, ale no tak. Po prostu się zapłaciło za to, co się miało, a stary komputer na obecną chwilę po prostu zdychał. Czy zaprosisz widzów do subskrybowania MistakTV? Oczywiście zapraszam do odwiedzenia MistakTV. Tam są bardzo do, dobre materiały i są bardzo fajne recenzje. Sam e, jedną recenzję tam wrzuciłem, więc zapraszam bardzo, bo są tam dobre materiały jakościowo. Co myślisz o obecnej sytuacji i protestach wojennych w Polsce? Po, y, teraz tutaj pozwolę sobie wkleić słowa klasyka.
To jest dramat, kurwa. To jest dramat.
Ile najwięcej podnosiłeś? dwadzieścia kilo przy przeprowadzce? No to chyba zbyt niewiele. Jaki masz rozmiar buta? trzydzieści pięć. Skąd pomysł na nick? Z głowy. I z patrzenia na elektrosyf, który mam. Ile warte są twoje sprzęty w twoim studio? dziesięć tysięcy.
Mechanik czy membrana? Tylko mechanik, po tym jak kupiłem swojego pierwszego mechanika, nadal z niego używam. I naprawdę, w porównaniu do klawiatury membranowej, yy, sądziłbym, że wrócę kiedyś po prostu do klawiatury niemechanicznej. Palisz, pisz, ćpasz? Paliłem słuchawki, ramy paliłem też, yy, płytę główną paliłem, yy, pił, piję obecnie wodę, pasz, ćpam w G T A pięć. No co bym wydał milion złotych? Bym na pewno wydał na ulepszenia studia, na zrobienie prawo jazdy i kupienie jakiejś wórki spoko. Kim chciałbyś zostać, jak skończysz techbazę? Na początek informatykiem, a potem bym chciał w jakiejś firmie robić e, gry. Na pewno to jest naprawdę mnie zachęciło ostatnio i ostatnio właśnie e, bym chciał się nauczyć programowania i zacząć po prostu robienie gier. Taki drugi plan na życie. Czy powinno się zlikwidować telewizję T V P i pięćset plus? Powinno się zlikwidować tą telewizję, bo i tak nie ma tam wiarygodnych informacji. Jaki był twój pierwszy komputer i w którym roku go dostałeś? W dwa tysiące szóstym roku dostałem z-, od mojego taty starego I B M trzysta G L z Pentiumem dwa, który mi służył do dwa tysiące siedemnastego i był systemem Windows dziewięćdziesiąt osiem, ale potem został upgrade do X P K. Jaka jest według ciebie najładniejsza aktorka? Nie wiem. Choć się domyślam. Kiedy nagrasz odcinek na MistakTV? Niebawem, więc zapraszam znowu na kanał MistakTV. No i to wszystko z pytań na dziś. Już więcej pytań mi nie zostało, więc yy, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. I wpadajcie na serwer Discord i na kanał MistakTV. Cześć!